A więc dzień dobry wieczór, moi kochani, ja nazywam się oczywiście xKenzi i wybłagaliście tego Fortnite'a. Mamy jeden odcinek, więcej raczej nie będzie, no chyba że bijecie pięćset łapek w górę, ale no to raczej się nie stanie. Wiem, że połowa z was jej nie lubi, ale połowa chciała, więc stwierdziłem, że skoro cały czas nagrywam Minecrafta, to odskocznia na jeden odcinek od właśnie Minecrafta byłaby ciekawa, także klikamy graj. Dobra, więc jesteśmy już sobie w tym chyba busie startowym, albo jakoś tak. Yy, I ej, ta miejscówka wygląda mi na fajną. I tu będzie zadymka fiu fiu, także tutaj lecimy sobie, mordeczki. Mam nadzieję, że będzie nam się tutaj mega fajnie grało, bez kitu, i mam nadzieję, że mnie nie skajtujecie, że gram w Fortnite'a, bo wiem, że wy takie agresory jesteście. Y, ale no, ja nic nie mam do gierki, jakby ja szanuję każdą giereczkę, bo giereczka, giereczki są fajne, pogy. Y, no i generalnie, no i generalnie pokrzam. Wyląduję tu, nie, nie udało mi się, ale dobra, mam, mam, mam nie wiem, co to jest, emeczka. Emeczkę, emeczkę mam. Jump padzik, tutaj też coś było. Człowieku, tego nie potrzebuję, nie wiem, wygląda to dziwnie co najmniej. Czy są tu jacyś przeci- są tu jacyś przeciwnicy? Pyk, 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 pyk. Proszę państwa! Szukamy... O kurde! Co to? Co on robi? To był chyba jakiś bot. Bo to są chyba boty, nie? Sztucera miał! A sztucer, to ja pamiętam, że to była moja ulubiona broń. Ja pierniczę, tym takie, takie rzeczy tym sztucerkiem robiłem, że to jest hit. Zobaczę, zobaczymy, czy teraz też mi dobrze pójdzie ze sztucerka. Ja pierniczę, dwa kile, ale pogers. Kurde, blisko. Bli- o kurde, trafiłem. Dobra, robimy ich. Dobra, mordeczki, jestem tryhard. Yy, tak. O, lecimy poziomków. Siema, byki. Nie wiem, że nie umiem budować jeszcze, ale się przyzwyczaję, mordeczki, bo ja kiedyś ładnie budowałem, muszę powiedzieć. Czy tu on położy jumpada? Nie. O kurde. O kurde. Ja pierdzielę, jaka muzyka. Nie miałeś leczenia, gościu? No to pograne chyba. Tam ktoś gdzieś strzela. Skąd? Tu! O kurde, trafiłem coś. Dobra, robimy go. P, pog. Pog. Nie wiem, nie idziemy tego rekina. Czy tu się ktoś nawala? Czekaj, czy ja gram jakieś teamówki? Czy ja dobrze widzę? Czy tam biegnie pięciu typa? Czekaj, czy ja gram na jakieś boty? Ej, bez kitu nie wiem, o co tutaj chodzi za bardzo. O kurde. To już chyba jest gracz. Dobra. Zabiłem go? Ej, bez kitu, ta gierka jest mega, mega, mega ładna, fajna. Dobrze mi idzie w tej giereczce. dwadzieścia osób zostało tylko. Pog? To się nazywa wyczucie czasu.
Zabijamy to coś, żebyśmy mogli wskoczyć do wody. O kurde. Ale agresor. Co, tu można pływać? Ale jaja. Dobra, powiedz, że miałeś mac, mordo. Okej, coś jest. Co, ja tym mogę... O kurde, nie, ja chcę wysiąść. Nie chcę w tym lecieć. Ja tym nie umiem latać. Ale może? A to strzela? O kurde! No to se pograłem. Dobra, mordeczki, także co? Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie dzisiejszego materiału. Mam nadzieję, że się spodobało. Jeśli chcecie więcej Fortnite na kanale, zostawcie łapeczkę w górę. Przypominam, że jak ich będzie pięćset, to się zastanowię, czy zrobię kolejny odcinek. Mam nadzieję, że nie poszło mi tak źle. I no i, no i, no i chyba się sobie nie śmialiście aż tak bardzo. Także no, trzymajcie się, cześć. Do zobaczenia. Yo!